Pyta się go, a czym pan się tak zajmuje w National Gallery? Jasiu Fasola tak mówi, no siedzę i patrzę. Niech Pan obdarzy was pokojem. Najwyższy, chwalebny Boże, rozjaśnij ciemności mego serca i daj mi, Panie, prawdziwą wiarę, niezachwianą nadzieję i doskonałą miłość, zrozumienie i poznanie, abym wypełniał Twoje święte i prawdziwe posłannictwo. To są słowa świętego Franciszka jako odpowiedź udzielona Chrystusowi, który wzywa go do odbudowy Kościoła. Franciszek nie wie, co ma robić. W takim wielkim zamęcie w swoim życiu, możemy nawet powiedzieć przy wejściu na taką pierwszą drogę krzyżową, zmagania się z niepewnością, Franciszek słyszy: idź i odbuduj mój Kościół. Ty, Franciszku, ty, który nie wiesz, co masz robić, ty idź, odbuduj mój Kościół. Franciszek musi w jakiś sposób zinterpretować te słowa, musi w jakiś sposób przyjąć je jako swoje powołanie i próbuje się z tym zmierzyć. I tym sposobem Franciszka na zmierzenie się z tym zadaniem jest modlitwa. Taka szczególna modlitwa. Kiedy przyglądamy się tekstom modlitewnym, które nam pozostawił, to myślę, z łatwością zauważymy, że to jest pierwsza i jedyna modlitwa, w której Franciszek modli się w pierwszej osobie. Prosi dla siebie, to ja. Ja jestem podmiotem tej modlitwy. W każdym innym przypadku Franciszek mówi my. To jest ta pierwsza modlitwa i jedyna modlitwa, kiedy Franciszek prosi tylko dla siebie. Bo ten dar powołania, on zawsze jest tak bardzo indywidualny. To ty masz odbudować mój Kościół. Ty, ty, ty i ty. Każdy z was na swój sposób chce wejść w tę odbudowę Kościoła. I Franciszek też, prosząc o to, modli się, bo wie, że sam z siebie nic nie może uczynić. Dlatego prosi, aby ten, który jest najwyższy, ten, który jest chwalebny, aby rozjaśnił ciemności jego serca. Prosi o te dary nadprzyrodzone. Daj mi, Panie, prawdziwą wiarę. Tę wiarę, która rodzi się ze słuchania. Daj mi niezachwianą nadzieję, ta, która rodzi się z daru Ducha Świętego.
Daj mi doskonałą miłość, ta, która rodzi się z przebitego serca Chrystusa na krzyżu. Ale daj mi też ten sposób poznawania świata, sposób poznawania rzeczywistości, rozumienia tej rzeczywistości, abym widział i czynił to, co dobre. Bym w ten sposób właśnie zrealizował to, do czego mnie powołujesz. Najpierw tu i teraz, jak czyni to święty Franciszek, właśnie ten konkretny kościółek świętego Damiana, a więc to konkretne miejsce, w którym jest. A potem również, aby to rozumienie tego kościoła w jego sercu rosło, aby odkrywał siebie samego właśnie w tej wspólnocie Kościoła, do której jest posłany. Odbudować najpierw siebie w tej relacji do Chrystusa, a potem również pomagać innym odnajdywać, odkrywać ich miejsce w życiu Kościoła, pomagać im zrozumieć wolę Bożą w ich życiu. To jest modlitwa świętego Franciszka, którą on daje nam i którą chciałbym się posłużyć jako swego rodzaju moderacją. Chciałbym się posłużyć nią jako swego rodzaju drogowskazem w tej naszej medytacji tej ikony, w tym naszym dialogowaniu z tą ikoną, w tym naszym słuchaniu tego, co ma nam do powiedzenia ta ikona z kościółka świętego Damiana. Wiele osób zajmujących się ikoną z kościółka świętego Damiana wiąże pewne elementy życiorysu świętego Franciszka właśnie z tym wizerunkiem. Nie jest to w żaden sposób poświadczone dokumentami, możemy się jedynie domyślać, że tak mogło być i my też chcielibyśmy coś takiego zrobić, w jakiś sposób połączyć ten wizerunek z modlitwą świętego Franciszka. Oczywiście, chociażby na tym przykładzie, to nie jest ta sama ikona, którą widział święty Franciszek. Tym bardziej, że także ta ikona, która obecnie wisi w Bazylice Świętej Klary, nie jest tą ikoną, na którą patrzył święty Franciszek. Jest to już odrestaurowana, nieco przemalowana, nieco zmieniona kompozycja, a tym bardziej jeśli patrzymy na zdjęcia tego wizerunku lub, tak jak w tym przypadku, na pewną odtwórczość, na pewną interpretację tego wizerunku, w której brakuje pewnych elementów, niektóre są zmienione, niektóre są nawet może i czasami dodane. Pamiętam, będąc w kaplicy naszych braci w Hongkongu, tam zamiast tych dolnych, zatartych postaci jest jakby przedłużone cingulum, do którego uwiesili się bracia. Taka interpretacja współczesna. Mamy różne wizerunki, ale każdy z tych wizerunków mówi jakąś prawdę i chce przemówić do nas. I wobec tych objawień, pozwolę sobie tak to powiedzieć, Pana Jezusa dla nas, tu i teraz. Właśnie poprzez ten wizerunek, na który będziesz patrzeć, Pan Bóg chce ci też coś powiedzieć. W tej tradycji duchowości franciszkańskiej, w naszej rodzinie franciszkańskiej chcemy odkrywać naszą drogę za pośrednictwem właśnie tego wizerunku. Mamy do tego prawo, mamy prawo patrzeć na ikonę, mamy prawo rozmawiać z nią, mamy prawo interpretować ją. I wcale nie musimy się czuć gorzej niż święty Franciszek z Asyżu. Słabo wykształcony, ledwie umiał czytać i pisać, a jednak posiadał w sobie pewien zasób kultury, pewne bogactwo ówczesnej kultury. I z tym wszystkim, co w sercu nosił, przyszedł do tego kościółka, patrzył i modlił się. I to też dotyczy nas. Też przychodzimy do swojej świątyni, do swojego miejsca świętego, patrzymy na tę ikonę i też chcemy się modlić. Z tym całym bogactwem, może czasem trzeba byłoby powiedzieć, z tym naszym ubóstwem, które już w sercu nosimy. Oczywiście są takie elementy, których byśmy powinni się byli douczyć albo które powinnibyśmy byli zdobyć, żeby wiedzieć więcej, żeby móc lepiej, dokładniej zinterpretować te elementy, szczegóły ikony. Ale na dobrą sprawę to, żeby modlić się przed ikoną, to trzeba po prostu na nią patrzeć. Tak robił święty Franciszek. Patrzył i modlił się. Co odkrył, to jego. Jaś Fasola nadciąga totalny kataklizm. Fabuła tego filmu rozpoczyna się taką sceną, gdzie Jaś Fasola siedzi w muzeum National Gallery i jest stróżem. I ta scena rozpoczynająca ten film jest o tym, że on siedzi na krześle i coraz bardziej się tak pochyla, pochyla, zasypia. Chcą go wyrzucić z tej pracy. Na spotkaniu rady są wnioski. Wyrzucić go, on tu jest niepotrzebny, nic tu nie robi. Taki jest obraz tego człowieka. I kiedy w wyniku splotu pewnych okoliczności wyrusza za ocean, aby tam być przedstawicielem tego muzeum, tam w tej pierwszej rozmowie z władzami tego muzeum, do którego został oddelegowany, ów fundator, prezes pyta się go, a czym pan się tak zajmuje w National Gallery? Jasiu Fasola tak mówi, no siedzę i patrzę. Na co ten prezes mówi, jakie to genialne, to wszyscy tak powinniśmy w obcowaniu ze sztuką siedzieć i patrzeć, kontemplować, podziwiać. I to jest właśnie nasze zadanie, kiedy wchodzimy w kontakt z ikoną. To jest pierwsza rzecz. Siedzieć i patrzeć. Z tym całym bogactwem, czasami może i z ubóstwem, które nosimy w sercu, ale tak właśnie postąpił święty Franciszek. Wszedł i patrzył. Nie Dopatrywał się, a co to znaczy, a co to znaczy, a co to znaczy, a co ten szczególik tutaj, jak on wpływa na ten szczególik. Nie zastanawiał się prawdopodobnie nad znaczeniem kolorów, on siedział i patrzył, chłonął, kontemplował to, co Bóg poprzez ten splot tej całej wypowiedzi Bożej, w tym wizerunku artystycznym, ale też i teologicznym, chciał mu przekazać. Chłonął to i w odpowiedzi na to, co doświadczył, wypowiedział właśnie te słowa modlitwy: Najwyższy, chwalebny Boże, niech Pan obdarzy was swoim pokojem.